Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Moi drodzy, witam Was serdecznie na konferencji dla Wspólnot Wiary i Światła Polski Północnej. Ta konferencja jest trochę tak, no nie pomyśli, bo przepraszam, że nie mogę być obecny, można powiedzieć, tak na żywo, ponieważ jutro, znaczy w sobotę, jadę na pogrzeb, no i trudno mi było odmówić komuś właśnie tego, żeby pochować tatę tej osoby, która pracuje ze mną w szkole, i dlatego też taka sytuacja, że no, jeżeli ktoś będzie chciał, oczywiście będzie mógł tą konferencję oglądać tak sobie tutaj online. Mam nadzieję, że może coś ona wniesie w nasze życie. Jednakże na początku tej konferencji chciałem właśnie, byśmy <clears throat> odnieśli się do Ewangelii, którą będziemy słyszeli w najbliższą niedzielę. W najbliższą niedzielę to jest 11 <laughs> października. Trochę jestem stremowany, nie? No ale to takie życie, prawda? Posłuchajmy tej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Mateusza o uczcie królewskiej. Jezus znowu w przypowieściach mówił do nich. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swojemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zawołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta pobite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i poszli jeden na swoje pole, drugi do swojego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swoje wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstaje drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby przypatrzyć się biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakżeś tu wszedł, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał.
Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi, wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ta Ewangelia jest zastanawiająca, ponieważ król zaprasza na ucztę ludzi, ale tak naprawdę w Ewangelii słyszymy o tylko trzech zaproszonych. Mianowicie jeden, który poszedł na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich pozabijali. Czy rzeczywiście tak jest, że ten król zaprosił tylko trzy osoby na tę ucztę weselną swojego syna? Na pewno nie. Ale Jezus pokazuje, że rzeczywiście to jest, można powiedzieć, rozwijająca się postawa jednego człowieka. W niektórych regionach Polski, jak ktoś mówi idę na pole, to znaczy, tak jak u nas tutaj w Pomorskim się mówi, idę na podwórko, czyli idę gdzieś pograć w piłkę, idę coś zrobić, prawda, pospacerować, idę na podwórko. Gdzie indziej, tak jak na przykład moi kuzyni mieszkają w Podkarpackim, no to właśnie tam się mówi, idę na pole. I zawsze mnie to dziwiło, na jakie pole oni idą? Tutaj, bo sobie myślę, jakie pole? No właśnie, można powiedzieć, że ten człowiek w tym tłumaczeniu, który brzmi, jeden poszedł na swoje pole. Może można powiedzieć, poszedł na takie wolne, można powiedzieć, na taki wybrał wolne zamiast tej uczty weselnej. Po co iść do króla, do jakiegoś starego nudziarza, jak można przyjść można sobie pójść i robić coś po swojemu. Drugi, już można powiedzieć, jest stopień wyżej, bo on nie jest obojętny, nie jest tak, że mu się chce czy nie chce, że idzie robić to, co mu się podoba, tylko raczej już jest, nie robi tego, co mu się podoba, tylko to, co musi. A więc do swojego kupiectwa. Już jak gdyby tej mniej wolności. On rozumie, że pieniądze same do niego nie przyjdą. W związku z tym mówi sobie tak, po co będę na ucztę jakąś szedł i marnował tam czas, skoro mogę trochę grosza zarobić. Grosza zarobić. Już jego postawa, można powiedzieć, wobec tej uczty nie jest taka obojętna, a tam nie idę na ucztę, idę sobie na wolne. On już mówi, nie ma sensu iść na ucztę, bo pieniądze Mi przepadną moje pieniądze. A więc już jest jakoś, tak można powiedzieć, trochę bardziej negatywnie nastawiony do tej uczty królewskiej, do tego zaproszenia. No i apogeum tej postawy jest trzecia grupa tych osób, którzy pochwycili jego sługi, znieważywszy ich, pozabijali nawet. Czyli proszę sobie zobaczyć, jaka agresja musiała być wobec tego króla, wobec tego zaproszenia, skoro aż pozabijali jego sługi. Co te sługi były winne? Oni spełniali polecenie swego króla, a jednak pozostali pozabijani. Tak się wydaje, że my trochę tak patrzymy w przeszłość, to widzimy, że te postawy w nas ludziach trochę takie same są. Trochę takie same są. Mianowicie znamy ludzi, którzy kiedyś do kościoła nie chodzili, bo im się nie chciało, a przyjdzie, nie pójdzie, pójdzie. Później był ten czas, kiedy ludzie jakoś pracowali i nawet niedziele były takie, że trzeba było iść do pracy i wielu ludzi pracowało. No gdzieś, gdy mieli taki wybór, gdyby mieć iść do kościoła czy do pracy, no to byli zmuszeni iść do pracy. Nawet jak nie chcieli, ale no takie było życie, można powiedzieć. No ale już to jakoś ich odgarniało, odcinało od tej uczty weselnej. No i wreszcie dzisiaj jest taka sytuacja po różnych takich kampaniach lepszych czy gorszych, że rzeczywiście jest wielu ludzi nastawionych tak bardzo negatywnie do kościoła, czy też do właśnie tej uczty królewskiej. Aż dziwi to właśnie, że tak ludzie są gdzieś nastawieni. W tej Ewangelii właśnie tak Jezus to pokazuje. Okazuje się więc, że w różnych sytuacjach, w różnej atmosferze w jakiś sposób inaczej będziemy podchodzili do Kościoła. Pewne różne wymówki będziemy stosowali, żeby do Kościoła nie chodzić. Takie przysłowie tu znalazłem, proszę bardzo. Człowiek ma w życiu albo wymówki, albo wyniki. No właśnie, gdy my się wymawiamy tej uczty królewskiej, której Chrystus nas zaprasza, nie ma tych wyników. Nie ma tego wyniku. Dlatego też dzisiaj Chrystus zachęca nas do tego właśnie, byśmy na ten temat gdzieś jakoś głębiej rozmyślali. I w tym kontekście tego zaproszenia na ucztę chciałem właśnie podjąć taki temat, który wydaje mi się właśnie na czasie, który jest związany i z tą ucztą, i z zaproszeniem, przyjściem na ucztę, i który podejmuje gdzieś temat tego, co jest w życiu jakoś naszym najważniejsze, a to gdzieś nam czasem umyka. Mianowicie ten temat to będzie związany z jedną z prawd wiary, którą znamy z katechizmu, mianowicie, że dusza ludzka jest nieśmiertelna. Dusza ludzka jest nieśmiertelna. Tylko właśnie nieśmiertelność tej duszy może pomóc człowiekowi pokonać różne takie sytuacje, które go spotykają w życiu i być jakoś wiernym Panu Bogu. Gdy właśnie pomyśli sobie, że jego dusza jest nieśmiertelna. I warto właśnie na ten temat parę słów powiedzieć. Także zachęcam właśnie do posłuchania tej konferencji o tej duszy naszej nieśmiertelnej. Często czasem powątpiewamy, czy mamy duszę nieśmiertelną, jak to w ogóle z tą duszą jest. Okazuje się, że w Ewangelii są trzy przynajmniej takie sceny, w których Pan Jezus pokazuje nam wyraźnie, że mamy duszę nieśmiertelną. Mianowicie pierwsza to jest wskrzeszenie młodzieńca z Nain. I wychodziła wdowa, niesiono syna jej na marach. Jezus podszedł do młodzieńca, do wdowy i mówi, nie płacz do niej. I mówi, młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A przecież on nie żył. A Jezus tak się zwrócił do niego. Druga scena to właśnie scena wskrzeszenia Łazarza. Jezus przychodzi do grobu Łazarza i mówi, Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. No przecież Łazarz nie żył. No i wreszcie trzecia, gdy wskrzesza córkę Jaira. Dziewczynko, tobie mówię, wstań. Tak Pan Jezus powiedział. A przecież ona nie żyła. No i właśnie, w tych słowach, w tych trzech fragmentach Ewangelii Jezus pokazuje, że dusza jest nieśmiertelna. Mówi, młodzieńcze, tobie mówię, wstań, Łazarzu, wyjdź na zewnątrz oraz dziewczynko, tobie mówię, wstań. Bo Jezus mówi do człowieka, którego ciało jest martwe, ale którego dusza żyje. Bo dusza ludzka jest nieśmiertelna. Jezus mówi do człowieka, którego ciało jest martwe, a którego dusza żyje. Przecież my do żadnego przedmiotu, który będzie jakiś nieożywiony, krzesła, nie wiem, stołu czy czegoś, nie powiemy wstań. Taka była pokusa złożona przez diabła Panu Jezusowi, gdy mówi szatan do niego, jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. A więc, żeby Chrystus zmienił jego naturę.
Tymczasem Chrystus nie zmienia natury, ale właśnie co innego. Tak mówi tutaj do martwego człowieka, którego dusza żyje. Dlatego zwraca się, tobie mówię, tobie mówię, wstań. Zauważamy w sobie samym chociażby, że człowiek jest właśnie połączeniem duszy i ciała i tak naprawdę trudno nam oddzielić cokolwiek w naszym ciele od duszy. Nie potrafimy tego zrobić. Taki przykład szkolny nam doskonale o tym mówi, gdy na przykład w czasie lekcji przyrody kiedyś czy biologii robiliśmy pewnie takie doświadczenie, że do szklanki nalewaliśmy wodę, później wsypywaliśmy sól, mieszaliśmy tą sól, ona się rozpuszczała zupełnie. Wtedy jak się spróbowało tą wodę, to była całkiem słona. Całkiem słona. I wtedy widzieliśmy, że ta woda i ta sól tak się połączyły, że właściwie trudno było je rozdzielić. Właściwie nie można było jej rozdzielić. Tak się nam wydawało, jak byliśmy dziećmi. Tymczasem pani nam zawsze mówiła, postawcie na kaloryfer. No i po paru dniach, czy po paru godzinach woda odparowywała, a na dole zostawały kryształki soli. To, co wydawało się nam nierozdzielne, trudne do rozdzielenia, jednak zostało rozdzielone. Trochę tak jest właśnie z duszą i ciałem. Z duszą i ciałem. Właśnie tak właśnie mówimy, że oddzielenie duszy od ciała, wówczas następuje śmierć człowieka. Czyli właśnie można powiedzieć, że w ten sposób właśnie człowiek umiera, gdy rozdziela się dusza i ciało. Dlatego też, no tak, my się trochę śmierci boimy. A dusza przecież właśnie poznaje przez ciało, żyje przez ciało, jakoś odczuwa wszystko to, co widzimy, słyszymy, to właśnie dusza poznaje przez ciało. I gdy po jakimś czasie zauważamy, że to ciało gdzieś już jest trochę nieporadne, no i już dusza nie może się przez ciało wyrazić, wtedy człowiek umiera. Można powiedzieć, że ciało natomiast gdy ulega śmierci, można powiedzieć, odbiera duszy nie życie, ale możliwość wyrażania się na zewnątrz. Wyrażania się na zewnątrz. Czyli właśnie gdy ciało traci zdolność do tego, by dusza wyrażała się przez nie, człowiek umiera. Człowiek umiera. I dlatego człowiek się tak boi śmierci.
Bo wie, że nie będzie mógł się już przez ciało wyrażać, że gdzieś ta zdolność duszy zostanie zamknięta, aż do momentu zmartwychwstania, czyli właśnie gdy Chrystus na nowo sprawi, że nasza dusza i ciało się połączy. Proszę zobaczyć, my dzisiaj żyjemy właśnie w takiej sytuacji, gdzie bardzo boimy się śmierci. Spowodowane jest to właśnie koronawirusem. Bo zdajemy sobie sprawę, że gdy zachorujemy, że gdy umrzemy, no to właśnie nasza dusza będzie żyła, ale straci możliwość wyrażania się przez ciało, poznawania przez ciało, bo nasza dusza wyraża się i poznaje przez ciało. Dlatego dzisiaj taki lęk nam towarzyszy, gdy właśnie gdzieś nasze ciało zostaje zagrożone, bo dusza jest świadoma tego, że to ciało, gdy osłabnie, wówczas gdzieś nie będziemy mogli się przez to ciało, nie będzie mogła się przez to ciało wyrażać. Właśnie widzimy, że tutaj takie zdjęcie, prawda, że człowiek leży, umiera, a dusza gdzieś jakoś jest, oddala się. Także tu jakoś się tego boimy. Zresztą proszę zwrócić uwagę, że nie tylko śmierć nie pozwala duszy poznawać, czy też wyrażać się przez ciało. Są też właśnie starość, niepełnosprawność, która w naszej wspólnocie jest gdzieś bardzo obecna, czy choroba, również będą się objawiały tym, że człowiek nie będzie mógł się tak w pełni wyrazić przez swoje ciało. Doświadczamy tego wielokrotnie, gdy spotykamy osoby niepełnosprawne intelektualnie. Pamiętam takiego ucznia miałem, który nie mówił i on zawsze gdzieś tam przychodził, skakał, coś tam napinał się i widać było, że ta dusza jakby chce wyskoczyć z niego, jakby chce się wyrazić, ale nie może się wyrazić. Sam przeżyłem to niedawno, bo jak miałem udar, no to właśnie taką sytuację przeżywałem, że człowiek zbierał myśli, układał sobie je w zdanie, ale nie mógł wypowiedzieć i po prostu nie wiedziałem, dlaczego tak jest. Nie wiedziałem, nie mogłem tego wypowiedzieć. Czyli właśnie nie mogłem się wyrazić. Straciłem taką możliwość. Ciało moje zablokowało mi taką możliwość wyrażania się, czyli mówienia. Podobnie było z ręką. Już ta ręka nie była sprawna. Nie mogłem nią robić nic. Nawet jej nie czułem.
Podobnie było i z nogą. Także więc choroba czy niepełnosprawność blokuje nam tę możliwość wyrażania się przez ciało. Wyrażanie się przez ciało. A właśnie zobaczmy, że nasza dusza wyraża się przez ciało. Zupełnie inaczej było z Jezusem. Proszę, przypomnijmy sobie taką Ewangelię, gdy Pan Jezus przyszedł do domu i ten dom był otoczony tłumem ludzi. Czterech ludzi w związku z tym wspięło się na dach, rozebrało ten dach i chorego człowieka spuściło przez powałę dachu do Jezusa. Jezus mówi do tego człowieka: odpuszczają ci się twoje grzechy. I wtedy faryzeusze czy uczeni w piśmie mówili, jak on śmie odpuszczać grzechy? Tylko Bóg może odpuścić grzechy. I czytamy wówczas w Piśmie Świętym, Jezus przejrzał ich myśli. My nie mamy takich możliwości. My nie potrafimy czytać myśli ludzkich. My poznajemy tylko to, co jest widoczne. Oczywiście, jak ktoś się uśmiecha, no to od razu myślimy sobie, ma dobry humor. Jak ktoś płacze, no to coś nieszczęśliwego się wydarzyło. Ale gdy widzimy człowieka, który z nami rozmawia, jakiś jest, no to nie znamy jego myśli. Nie potrafimy wniknąć. A więc ciało nasze może poznać tylko to, co dla ciała jest widoczne, poznawalne. A więc jakiś obraz, coś słyszy, coś dotyka, coś czuje. To potrafi nasza dusza w ten sposób przez ciało nasze poznać. Natomiast bywa tak, że to poznanie jest fałszywe. Wielokrotnie tak jest, że czasami człowiek o czymś mówi, no ale gdzieś nie jest przekonany do czegoś w pełni, bo nie poznajemy do końca. Dlatego też dusza ma obowiązek korygowania tego z prawdą. Z prawdą obiektywną. My mówimy tutaj o Bożych przykazaniach, prawda? I w ten sposób możemy skorygować prawdę jakąś. Na przykład mówiąc o tej uczcie, myślimy sobie, a nie ma grzechu, nie ma nic złego, gdy nie pójdę na mszę świętą w niedzielę do kościoła, prawda? Ale już możemy to skorygować przykazaniem Bożym, które nam powie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. I podobnie inne przykazania, czci ojca swego i matkę swoją, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, nie pożądaj żony bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego jest. To jest to, co pozwala skorygować duszy ewentualne błędne poznanie. Błędne poznanie. Ale takiego poznania jak Chrystus my nie mamy. My tylko możemy ograniczyć się co ciało pozwala nam poznać. A czasem właśnie przez chorobę, niepełnosprawność, czy starość właśnie, bywa tak, że to poznanie jest jeszcze bardziej, jeszcze bardziej ograniczone. Ale skąd w ogóle my wiemy, że dusza jest nieśmiertelna i że tą duszę nieśmiertelną w ogóle mamy? Otóż okazuje się, że są dwie przesłanki takie, które będą nam mówiły o tym, że mamy duszę nieśmiertelną. To jest ciekawe właśnie. Pierwsza taka przesłanka to odczucie własnego ja. Mimo upływającego czasu. Mijają lata 15, 30, 40, 60, 90, a nam się wydaje, że się nic nie zmieniło. Gdyby tylko nie to ciało, które jakieś takie słabe jest. Cały czas dusza jest gdzieś młoda. Czy myślę, że to odczucie każdy ma. My mamy teraz odczucie takie, że mamy lat 50 czy 60, a takie jesteśmy, jakbyśmy młodzi byli. Jakby to były czasy, kiedy mieliśmy 18-20 lat. Pamiętam kiedyś taką sytuację, że poszedłem do rodziców w ogrodzie, tam pracowałem, wróciłem z ogrodu, spocony, zgrzany. Mówię, ale się narobiłem. A moja mama mówi, patrz w PESEL, nie masz już 20 lat, nie masz już 20 lat. A my cały czas tak myślimy, że dusza ludzka się nigdy nie starzeje. I dlatego my myślimy na poziomie duszy, a zauważamy, że ciało nasze już nie jest w stanie pewnych rzeczy zrobić. I to odczucie każdy ma. Czy to będzie człowiek wierzący, czy to będzie człowiek niewierzący. Zawsze takie odczucie będzie miał. Będzie czuł zawsze się młody właściwie, chociaż ciało będzie się starzało. Takiego chorego byłem właśnie, co miał chyba 90 lat i wchodzę do niego, pierwszy raz pamiętam, do niego i on mówi do mnie tak, i ja słyszę tak, ja mówię, niech będzie pochwalony Chrystus, on mówi, na wieki wieków, amen. A ja mówię, o, mówię, jaki żywotny głos. On mówi, proszę księdza, gdyby nie te nogi, to ja bym jeszcze księdzu pokazał, na co mnie stać. No właśnie, ale gdyby nie te nogi. Czujemy się cały czas młodzi, bo dusza ludzka jest nieśmiertelna, ale jednak ciało nam odbiera tę moc. Tę moc i gdzieś właśnie boimy się i tej starości, i chorób, bo właśnie widzimy, że nasza dusza widzi, że w ten sposób nie będzie mogła się we właściwy sposób gdzieś wyrażać. I drugi czynnik, który wyraża tą duszę nieśmiertelną, to właśnie to, że mamy poczucie takich wartości, które wydają się z punktu widzenia istnienia ciała właściwie niepotrzebne, takie jak prawda, dobro, honor czy godność. To są takie wartości, których materialnie nie da się wyrazić, nie da się zrozumieć. Na przykład honor.
Taki film był Katyń, no to w takim żona z oficera spotkała się z polskim oficerem, no i mówi: Andrzej, uciekaj ze mną. Bo jeszcze mógł uciec. On mówi: przecież ja jestem oficerem. Ja mam honor. No i wiemy, poszedł do tego przedziału kolejowego, kolej go zabrała, a później został zamordowany w Katyniu. Tylko człowiek może właśnie zdobyć się na honor, by rzeczywiście poświęcić swoje życie właśnie w imię honoru. To samo jest z godnością, prawdą czy dobrem. Są takie wartości, które charakteryzują nas, ludzi, a które innym są gdzieś obce, których oni być może nie zauważają. Ja myślę, że to poczucie tych wartości każdy z nas również ma. I to również nam pokazuje, że nasza dusza jest nieśmiertelna. Zachęcam do przemyślenia sobie tych wszystkich spraw w kontekście właśnie panującej pandemii koronawirusa, która gdzieś sprawia, że odczuwamy lęk. Słuszny lęk, bo gdzieś jesteśmy zaniepokojeni, że ewentualne zachorowanie przy już istniejących, jakichś współistniejących chorobach czy niepełnosprawnościach sprawi, że gdzieś straci nasza dusza możliwość wypowiadania się czy wyrażania się. Jednakże Chrystus cały czas do nas mówi, właśnie byśmy się nie lękali, bo On oddał swoje życie, to ludzkie życie, byśmy mogli być zbawieni. Dlatego też zaprasza nas, byśmy byli z Nim w nieustannej wspólnocie. Czy to będziemy w tej wspólnocie takiej w Kościele na co dzień, czy też gdy odczuwamy jakiś niepokój czy lęk, będziemy we wspólnocie, czy to zdalnie, jak to teraz się określa, czy też we wspólnocie modlitewnej. Bowiem wiemy, że osoby chore, starsze, które gdzieś nie mogą przyjść do Kościoła, i to jest zupełnie naturalne, trwają w tej wspólnocie z Chrystusem. I wcale Pan Jezus nie zabiera im możliwości zbawienia. Dlatego nie lękajmy się, ale bo mamy duszę nieśmiertelną, ale zawsze gdzieś uważajmy i starajmy się stosować do tego wszystkiego, co gdzieś zalecają nam właśnie lekarze.
Życzę zdrowia, moi drodzy. Trochę tutaj zagadałem się, zagadałem się, zagadałem się. Mam nadzieję, że no może ktoś nawet tego posłucha. Na koniec niech Wam Pan Bóg błogosławi i mam nadzieję, że gdzieś właśnie się spotkamy, nie tylko gdzieś tak online, czy konferencja w ten sposób przeprowadzona, ale być może właśnie tak bardziej na żywo. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Życzę owocnych obrad, rozmawiania, dzielenia się słowem i zawsze radości. Do zobaczenia. Alleluja i do przodu.